Dzień dobry, kochani rówieśnicy. Gimnastyka. Dla niektórych, miejmy nadzieję, to pobudka, dla których już jesteśmy w trakcie działań. Ale zależy, jaki kto ma system. Czasem, że tak powiem, dłużej się siedzi przy telewizorze, nie? Bo akurat się film taki zaczął. <laughs> Żal od tego. Ale spać się chce. No trudno. <laughs> Wdech, wydech. No i rano potem różnie. Wdech, wydech. Cóż, słabości ludzkie są nam znane. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Ale nie musimy się specjalnie katować. Trzeba się, siebie i swoje ciało łagodnie traktować. W ćwiczeniach również. Powoli, ale systematycznie. Zaczynamy od rozgrzania mięśni szyi. Głowa na bok, opada ciężarem sobie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej, lekko się rozluźniamy i łepetynek przekładamy sobie na drugie ramię. Opada własnym ciężarem sobie głowa na ramię. Wdech, wydech, a my czujemy, jak rozciągają się powoli boczne mięśnie szyjne. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Głowa w dół. Ściągnięte mięśnie brzucha, pępek wciśnięty w głąb, zaciśnięta ta taśma biała, taki, która tutaj spina nam mięśnie brzucha do środka, co się rozluźnia w trakcie ciąży, czy jak tyjemy niestety, i musimy ściągnąć się i ten zamek błyskawiczny zapiąć od tutaj mniej więcej kości łonowej aż do obojczyka. No, zapięte. Wdech, wydech. Dobrze, głowa w dół. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli unosimy głowę do tyłu i oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Przenosimy głowę z powrotem do pionu, rozluźniamy i powtarzamy. Głowa na bok. Cały czas pamiętamy o tym zamknięciu tej zamka błyskawicznego. Pamiętamy kość łonowa i obojczyk. Wdech, wydech, wdech, wydech.
Wyprost. Druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Głowa w dół. Cały czas oddychamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli unosimy głowę w górę i do tyłu przenosimy. I rozluźniamy barki. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli wyprost. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk, na te dwie kosteczki, do których doczepione są mięśnie żuchwy. Tutaj rozruszamy to towarzystwo. Szczególnie dobre ćwiczenie, jak ktoś ma kłopoty tutaj z tak zwanymi chomikami. Przyciskamy dłonie do tych dwóch kosteczek i głowa w bok, do tyłu i broda wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Półokręgiem przechodzimy na drugą stronę. Głowa w bok, do tyłu i broda wysoko. Chwilę wytrzymujemy. Rozluźniamy i wracamy z powrotem do pierwszej strony. Cały czas przyciskamy dłonią te zaczepy mięśni żuchwy tutaj. Głowa w bok, do tyłu i broda wysoko. I druga strona. I rozluźniamy w jedną stronę, rozluźniamy w drugą. A teraz barki powoli, bo to pierwsze ćwiczenie, żebyśmy sobie nie uszkodzili. Barki są bardzo skomplikowanym i bardzo wrażliwym mechanizmem. Wdech, wydech i powoli do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz zajmijmy się mięśniami piersiowymi. Dłonie składamy sobie na amen i najlepiej kciuk podha-, kciuki podhaczyć pod brodę i w tej pozycji unosimy lekko przedramiona, tak żeby one były na wysokości barków i ściągamy jeden do drugiego łokieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz, szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I dziesięć razy troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ruszamy tylko przed ramionami, a barki są nieruchome. No, wdech, wydech. A teraz lekko ugięte nogi w kolanach. No i musimy obręcz biodrową rozluźnić. Chodzi nam głównie tutaj o odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Robimy to powoli, szczególnie jak wstajemy z łóżka, czy jak, no, jak leżymy, to niekoniecznie. <laughs> Wdech, wydech. Powoli, żeby nie uszkodzić. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze troszeczkę niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pochylamy się, kładziemy sobie dłonie na kolana i teraz skręcamy raz w jedną stronę, raz w drugą. Jedna noga wyprostowana, druga wyprostowana, a my coraz niżej schodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, coraz niżej. Dwa. Łokcie przy stawach biodrowych. Pięć. I jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyciągamy sobie dłonie, kładziemy je na stopach, a jak nie damy rady, to tutaj gdzieś brzuchy mamy wciągnięte. Wdech, wydech, wdech, wydech. Chwileczkę wytrzymujemy. Przenosimy dłonie do przodu.
Oddychamy. Chwytamy za jedną kostkę, skręcając się w bok. Raz, dwa, trzy. Oddychamy. Druga kostka. Raz, dwa, trzy. Oddychamy, rozciągamy kręgosłup. Wracamy do pierwszej stopy. Raz, dwa, trzy. Rozciągamy. Druga noga. Raz, dwa i trzy. A teraz stop dłonie na kolanach. Raz jedno kolano do przodu, raz drugie i powoli, powoli, żeby krew zdążyła nam odpłynąć z głowy w dolne partie ciała. Wracamy do pozycji wyprostowanej. A teraz siadamy na macie i rozluźniamy się. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Łokieć na kolano przeciwległe, druga ręka jest z tyłu za nami, a my dłoń na kark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I druga strona, ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz się kładziemy. Kilka ćwiczeń na leżąco dla tych wszystkich naszych kochanych rówieśniczków, którzy no, muszą leżeć w łóżkach. To my im towarzyszymy. Stopa zgięta, stopa wyprostowana. Świetne ćwiczenie, które jak pompa działa, odpompowuje krew i limfę ze stóp w górne części ciała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ruch wychodzi aż z biodra. Pięć, sześć, siedem, Osiem, dziewięć, dziesięć. Pompujemy, pompujemy krew z, z nóg. Wdech, wydech i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć razy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy lekko nogi, tak, i podnosimy je w górę. Tak, żeby łydki były równoległe do poziomu maty. Ręce unosimy też w górę. I teraz ćwiczenie troszeczkę na koordynację. Ręka w jedna i przeciwległa noga, tak? I wytrzymuję chwileczkę. Raz, dwa, trzy. Powrót. Druga para ręki i nogi. Raz, dwa, trzy. Powrót. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Nie kładziemy nogi, ona wisi w powietrzu, mięśnie brzucha pracują. Raz, dwa, trzy. I żebyśmy się nie pomylili. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I powrót. I rozmasowujemy kręgosłup. Raz, dwa, trzy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy w drugą stronę. Powtarzamy ćwiczenie, ale troszeczkę szybciej. I tu właśnie chodzi o to, żeby się nie pomylić. Uruchamiamy mózg. <laughs> Raz, dwa, trzy, pięć razy, cztery, pięć. Nikt się nie pomylił. No. Szare komórki pracują. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Hop, łapki w górę i zaczynamy. Raz, dwa, dziesięć razy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to było dość forsowne ćwiczenie. Należy nam się masaż kręgosłupa. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Stawiamy stopy na macie i rozluźniamy sobie mięśnie w pasie. Wdech, przy, nogi w bok, kolana, przyciskamy lekko kolana do podłoża. Wdech, wydech, wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy. I wracamy do pierwszej. Raz, dwa, trzy i druga.
No i stopy zostają na macie. Kładziemy sobie dłonie przy stawach biodrowych i teraz unosząc lekko głowę w górę, wędrujemy palcami w kierunku kolan, unosząc głowę, tak? Wdech, wydech. Uwaga, brzuch napięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Brzuch pracuje. Wdech, wydech i w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychamy. Jeszcze raz. Raz, dwa, powoli. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wytrzymujemy tam na, na górze. Wdech, wydech. Schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. I ostatni raz. Jedziemy w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chwilę wytrzymujemy na kolanach. Wdech, wydech i schodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie. Kładziemy się teraz na całą długość. Dłonie wyciągamy w górę. Tak. I raz jedna ręka wyżej, raz druga. Tutaj ten pas barkowy musimy sobie rozluźnić. Raz, dwa, uruchamiamy go. Trzy, cztery, pięć, sześć. Nie zginamy łokci. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dłonie odpoczywają. Wdech i wydech. I ostatni raz, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dłonie odpoczywają. Wdech, wydech. Stawiamy sobie stopy na macie, lekko unosząc głowę, wjeżdżamy dłońmi między kolana, a potem z jednej strony jednego kolana i z drugiej strony drugie kolano. Wdech, wydech. Zaczynamy od no, pięciu, żebyśmy się w to wgryźli, że tak powiem. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy mięśnie karku. Wdech, wydech, wdech, wydech. Składamy łapki na amen i dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy kark. Kręcimy kółeczka. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i dziesięć razy. Ostatni raz. Łapki złożone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. No i rozluźniamy się. I wdech, i wydech, wdech i wydech. A teraz unieśmy nogi w górę. Chwileczkę krew zdąży nam odpłynąć ze stóp w dół. No, nogi mamy wyprostowane, stopy również. Raz. Kręcimy młynka. Dwa, pięć razy, trzy, cztery, pięć. A teraz zginamy stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zginamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przyciskamy sobie teraz kolana do siebie. W jedną stronę trzy obroty, dwa, trzy i w drugą. Raz, dwa, trzy. Jedna noga zostaje przyciśnięta do, do nas, a druga jest wyprostowana, ale nie kładziemy ją. Lekkie kółeczka. Raz, dwa, trzy. Druga strona. Przyciśnięte kolano i kręcimy kółka drugą nogą. Raz, dwa, trzy. Powrót. Raz, dwa, trzy. Zmiana. Raz, dwa, trzy. I ostatnia zmiana. Raz, dwa, trzy. I druga strona. Raz, dwa, trzy. I stopy lądują na macie. Wdech.
Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce mamy wzdłuż ciała, napinając teraz mięśnie pośladków i brzucha, podnosimy lekko kręg po kręgu biodra w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy chwilę. Wdech, wydech i powoli znowu kręg po kręgu wracamy z biodrami w dół. Wdech, wydech i lekko rozluźniamy. Nie musimy podnosi-, unosić bioder wysoko, tak ile kto może. I jeszcze raz. Kręg po kręgu, powoli rolującym ruchem lecimy w górę. Tak. Chwilę wytrzymujemy w górce. Wdech, wydech, wdech, wydech. I powoli też kręg po kręgu, kręg po kręgu. Opuszczamy się w dół. Wdech i wydech. I jeszcze ostatni raz. Kręg po kręgu. Jedziemy z biodrami w górę. Jeszcze kręg po kręgu, kręg po kręgu. Jesteśmy na górze. Wdech, wydech. Chwilę wytrzymujemy. I znowu kręg po kręgu, kręg po kręgu. Powoli schodzimy w dół. I wdech, i wydech. A teraz unieśmy nogi w górę. Chwytamy się za stopy i rozluźniamy. Łokcie w dołach podkolanowych, stopy nad nami. Raz, dwa, trzy, kółeczka na zewnątrz, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i schodzimy powoli w dół. Stopy mamy na macie. Rozluźniamy mięśnie nóg, rozluźniamy palce rąk, palce nóg. Wdech, wydech, wdech, wydech. Kładziemy się na, na całą długość. Oddychamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy wszystkie mięśnie.
Powoli poruszamy palcami. Stawiamy jedną nogę na stopę na macie. Skręcamy biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Siedzimy prosto. Ręce w bok, ukosem w górę. Rozluźniamy jeszcze się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłonie z powrotem na kolana. Wdech, wydech. Z wdechem unosimy dłonie w górę, rozciągamy ostatni raz kręgosłup i z wydechem opuszczamy je w dół na serce i do następnych ćwiczeń. Miłego dnia. Do widzenia.